Dzień dobry, Konrad Białas, Dom Maklerski TMS Brokers. Środowe kalendarium makroekonomiczne zdominowały publikacje z USA, jednak nawet pozytywne zaskoczenia mogą nie wesprzeć dolara. Dla inwestorów amerykańskich dziś kończy się normalny handel w tym tygodniu z uwagi na święto Dziękczynienia w czwartek oraz skróconą sesję w piątek. W rezultacie inwestorzy są bardziej zainteresowani realizacją zysków z długich pozycji w dolarze niż kupowaniem USD pod pozytywne zaskoczenia w danych. Taki sentyment obserwujemy już od wczoraj i euro-dolar odbija w kierunku 1,2480, ponad 1 cent wyżej niż względem poziomów z poniedziałku. W dłuższym horyzoncie nadal oczekujemy, że euro-dolar powinien spadać, a spadki powinny przyspieszyć po przyszłotygodniowej decyzji Europejskiego Banku Centralnego, gdzie wzrastają szanse na rozszerzenie programu skupu aktywów. Mimo tego do końca tego tygodnia wolelibyśmy pozostawać poza rynkiem. W centrum uwagi inwestorów w tym tygodniu pozostaje także czwartkowe posiedzenie państw eksportujących ropę naftową, w skrócie OPEC. Dzisiejsze komentarze przedstawiciela Arabii Saudyjskiej, głównego wydobywcy w kartelu, wskazują, że praktycznie bliskie zera są szanse na redukcję wydobycia, co jest negatywnym czynnikiem dla cen. Z punktu widzenia rynku walutowego jest to zła wiadomość dla korony norweskiej i dolara kanadyjskiego, które mogą znaleźć się pod presją sprzedaży. Dziękuję za uwagę i życzę udanych inwestycji.